No i mamy zadanie 12. Przeczytaj poniższy fragment. Niechże będzie dziś wesele, równie w sercach, jak i w dziele. Mocium Panie, z nami zgoda. I do tego krótkiego fragmenciku mamy polecenie już takie bezpośrednie 12.1. Podaj imię i nazwisko autora oraz tytuł utworu, z którego pochodzi przytoczony fragment. W tego typu zadaniach, gdzie będziecie mieli fragment lektury obowiązkowej, zawsze ten wycinek książki będzie zawierał jakiś charakterystyczny element. Dajmy na to imię czy nazwisko jakiegoś jednego z głównych bohaterów, czy ważny dla fabuły moment przełomowy, czy będzie to właśnie tak jak tutaj mamy bardzo charakterystyczne powiedzenie jednego z głównych bohaterów, które w tekście, o ile dobrze pamiętam, pada dokładnie 30 razy. I właśnie na podstawie tego charakterystycznego elementu proponuję, żebyście wnioskowali, jaka to jest lektura. No w tym przypadku mamy właśnie to Mocium Panie. No i wiadomo, chyba każdemu z nas się to kojarzy, że jest to zemsta. Mówi to Cześnik, non-stop powtarza to Mocium Panie. No a Cześnik, jak mam nadzieję, że pamiętacie, jest głównym bohaterem dzieła Aleksandra Fredry pod tytułem Zemsta. Pamiętajcie jeszcze, wspomnę przy tej okazji, aby zapisać pełne imię i nazwisko autora, a tytuł zapisać w cudzysłowie. Jeżeli nie pamiętacie imienia albo nazwiska, albo macie wątpliwości, jak brzmi pełny tytuł, zerknijcie sobie na początku arkusza, będziecie mieli listę lektur tych obowiązkowych i upewnijcie się, że zapisujecie i autora, i tytuł poprawnie w odpowiedni sposób. Do fragmentu mamy jeszcze jedno zadanie, 12.2. Podaj dwóch bohaterów literackich, w czasie rozmowy których padły powyższe słowa. No, jak już wspomniałem, Mocium Panie, charakterystyczne powiedzenie jednego z głównych bohaterów, czyli Cześnika. No i z kim on mógł wypowiedzieć te słowa? No, wiadomo, że z Rejentem, tak? No, bardzo charakterystyczne postacie, w ogóle bardzo charakterystyczna lektura. Jak rozmawiam z młodzieżą, no to raczej nie bawi ich ta zemsta.
No ale jednak na egzaminie jest lekturą obowiązkową, więc trzeba ją znać. No i mamy tutaj tych dwóch bohaterów, Cześnika właśnie i Rejenta, Cześnik Raptusiewicz, Rejent Milczek. Jak napiszecie tylko Cześnik i tylko Rejent, będzie też ok, będzie jak najbardziej w porządku, zadanie zaliczone, punkt otrzymacie. Jeszcze, jak właśnie przed chwilą wspomniałem, że zemstę trzeba znać. Polecam Wam, jeżeli nie możecie przetrawić tej lektury, jest bardzo fajny film w reżyserii Andrzeja Wajdy ze śmietanką polskich aktorów. Zachęcam Wam, żebyście obejrzeli, na pewno w internecie znajdziecie. Bardzo fajny film, wieczorkiem możecie sobie odpalić, jak już się skończycie na matematykę uczyć, czy coś w tym rodzaju.